Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku. Dziś zabiorę Was do domowego biura inspirowanego stylem boho, które zachwyca naturalnymi materiałami, subtelnymi dekoracjami i przytulnym klimatem. To idealna przestrzeń dla tych, którzy szukają harmonii i ciepła w miejscu pracy. Zostańcie ze mną, aby poznać wszystkie szczegóły. Centralnym punktem tego biura jest biurko wykonane z surowego drewna o nieregularnych krawędziach. Jego naturalna forma wprowadza do wnętrza organiczny akcent i podkreśla boho estetykę. Do biurka dobrano białe krzesło w stylu mid-century modern, które dodaje przestrzeni elegancji i nowoczesności. Ściany zdobią rustykalne drewniane półki, które mieszczą książki oraz drobne dekoracje, takie jak ramki czy ceramika. Te elementy nadają wnętrzu osobistego charakteru i wprowadzają artystyczny akcent. W całej przestrzeni znajdziemy plecione kosze oraz doniczki z roślinami, które dodają świeżości i naturalnego uroku. Zieleń pięknie kontrastuje z ciepłymi odcieniami drewna i beżowego dywanu typu makrama, który zdobi podłogę. Dywan nie tylko ociepla przestrzeń, ale również podkreśla jej przytulny charakter. Naturalne światło wpada przez okno osłonięte bambusowymi roletami, które filtrują promienie słoneczne i tworzą miękką atmosferę. Dzięki temu wnętrze jest jasne, a jednocześnie zachowuje swoje ciepło i intymność. Całość emanuje spokojem, ziemistymi tonami i harmonią inspirowaną naturą. To biuro to doskonały przykład połączenia funkcjonalności z estetyką boho, idealne miejsce do pracy i kreatywności. Jeśli podoba Wam się ta aranżacja, koniecznie dajcie znać w komentarzach. Subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych inspiracji do Waszych wnętrz. Do zobaczenia!